Dzisiejsze święto, dożynki gminne, to szczególny moment w roku. Spotkamy się, aby podziękować Bogu, a także Wam, ludziom ciężkiej pracy na roli, za plony, które trafiają na nasze stoły. To dzięki Waszemu wysiłkowi możemy dziś cieszyć się owocami pracy rąk ludzkich. Dożynki to nie tylko czas wdzięczności, ale również radość i wspólnego świętowania. To okazja, by podkreślić, że rolnictwo jest fundamentem naszej gminy. Wokół waszej pracy buduje się codzienność Połczyna Zdroju i, naszym, i naszych sołectw.
Koło Gospodyń Wiejskich Redłowianki z Redła skupia ponad trzydzieści osób. Do naszego koła należą mieszkanki i jeden pan z Redła. Działamy lokalnie, również w innych sołectwach. Organizujemy dla dzieci pikniki rodzinne, rajdy rowerowe. Wystawiamy się na sołectwach. Na dzisiejszym, na dzisiejszych dożynkach oferujemy własne wyroby Ciasta, pierogi, własnej roboty chleb, smalczyk, nalewki, miody i wyroby z grilla, kiełbaski.
Co mogę powiedzieć? Wystawiliśmy się ze wszystkim praktycznie, z ciastami swojej, swoich wypieków. Gofry, kaszaneczka, kiełbaska, wszystko swoje. Smaczne, pyszne. Też uczestniczymy w Fundacji Biedronka. Robimy imprezki dla seniorów sześćdziesiąt plus. Wyciągamy ich z domu.
Należy do nas siedemnaście chyba osób jest. Na co dzień no, każdy w domu pracuje, a tak to jak są akcje typu dożynki, festyny, jakieś spotkania, no to wtedy się zbieramy i coś wspólnie tworzymy, nie? Ciasta, pierogi, chlebek pieczony, bigos, zupa jest gulaszowa, flaki są, picie, kawa, herbatka, a wieczorem przy muzyce ogórek kiszony i reszta innych rzeczy.
Mam pasiekę znajdującą się w miejscowości Bronowo, gdzie wydobywa się borowinę, która jest wykorzystywana w leczeniu w uzdrowisku Połczyn-Zdrój. Ja mam pasiekę, mam swoje, swoje miodziki, mam miody rodzaju mniszek lekarski, leśny, gryczany, lipowy, nostrzykowy. Mam również w swojej ofercie misie, które cieszą się ogromną popularnością wśród kuracjuszy i nie tylko. Mam również takie słoiczki, tak, miód mniszkowy, polecam, na stany zapalne dla osób z reumatyzmem. Miód lipowy w misiu, proszę bardzo, na przeziębienia, rozgrzewający, na wieczorne, jesienne, długie wieczory, jak najbardziej.
Koło Gospodyń Wiejskich w Gawrońcu funkcjonuje od sześciu lat. Pomagamy, działamy na różnej dziedzinie, tak? Od, od pomocy charytatywnej po właśnie takie spotkania integracyjne, czy właśnie festyny, czy dożynki. Dodatkowo oczywiście dla naszych mieszkańców na miejscu przygotowujemy spotkania integracyjne przy ognisku z muzyką i się spotykamy. Preferujemy zdrową żywność, dlatego właśnie te wyroby, które tutaj dzisiaj przedstawiamy. Dodatkowo ciasta, które właśnie też same pieczemy. Pieczemy same chleb. Dodatkowo jeszcze pozyskujemy fundusze zewnętrzne. Piszemy wnioski do społecznika, Urząd Marszałkowski, piszemy wnioski do, do Starostwa Powiatowego, ale teraz czekamy też na wynik, bo zostało zgłoszone do aktywnego Koła Gospodyń Wiejskich i, i oficjalne wyniki będą w Baszkowicach szóstego września.
Działamy od sześciu lat na, na terenie gminy Połczyn-Zdrój. Jesteśmy z sołectwa Przerowo-Dziwogóra. Łącznie nasze koło liczy trzydzieści jeden osób, czyli dos-, dosyć liczna grupka jest. Dzisiaj spotykamy się akurat w, w Redle, jesteśmy na, na dożynkach gminnych i zapraszamy serdecznie na naszą loterię, czyli loteria, która jest z naszych wyrobów stricte, czyli naszych, naszych weków, naszych smakołyków. Oczywiście serwujemy dzisiaj pierożki, bigos, karkóweczkę, kiełbaskę, ciasto, grochówka, fryteczki, prażynki i wiele, wiele innych pyszności. Także zapraszamy serdecznie do naszego stoiska.
Adieu. I said adieu. I said I don't speak French, adieu. I said adieu. I said I don't speak French, adieu. I said adieu. I said I don't speak French, adieu. I came Paris. Kto się czubi, ten się lubi, bo przecież lepszy jest żart. Zapewniam was. Kto się lubi, ten się czubić ma. Miłość rodzi się tak, nie jeden raz. Nie jeden, nie jeden. Moja koleżanka, moja koleżanka, to jest świata ósmy cud. Moja koleżanka, moja koleżanka, cud i miód. Na pogodę złą i na nocą gdy coś dzieje choć na dzień.
I could lie, say I like it like that, like it like that. I could lie, say I like it like that, like it like that. Don't you know too much already? I'll only hurt you if you let me.
Nic nie zatrzyma nas od natłoku złych spraw, znajdź cień. Nie, wciąż nie kończy się szlak, czuję spokój przyjaznych miejsc. Przez skroń myśli bieg.
Oj curuś, oj curuś, nie wychodź za dziada, ni na dzień, ni na noc, on ci się nie nada. Oj curuś, oj curuś, nie wychodź za dziada, ni na dzień, ni na noc, on ci się nie nada. Oj curuś, oj curuś, nie wychodź za dziada, ni na dzień, ni Noc on ci się nie nada.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. Uh-huh. I'm talking drink, dance, smoke, free, party all night. Come on. Gumby, gumby, go, what's up? Oh, oh, oh.
Mam zaszczyt już po raz kolejny wraz z szanowną komisją e, ocenić i określić, który z wieńców i w jakiej kolejności zyskał naszą uwagę, aprobatę, podziw. Moje ogromne gratulacje.
Dzieło sztuki z wspaniałym sercem.
Wspaniałym sercem otrzymuje nie tylko pierwsze miejsce, ale Grand Prix całego naszego tu konkursu. To wieniec numer cztery. Zapraszamy.
Zapraszamy do nas. Sołectwo.
Sołectwo Toporzyk.
Sołectwo Toporzyk. Z orłem. E, z orłem. Wieniec z orłem. Czwóreczka. Sołectwo Toporzyk. Gratulujemy bardzo serdecznie.